Dzień dobry, witamy serdecznie w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 2 im. Stanisława Staszica w Tomaszowie Mazowieckim. Spotykamy się tutaj dziś w bardzo miłym dla naszej szkoły wydarzeniu, które dotyczy podpisania umowy o termomodernizację naszych budynków szkolnych. Jesteśmy naprawdę przeszczęśliwi z tego faktu i już na wstępie składam wielkie podziękowania przede wszystkim panu staroście za to, że udało się znaleźć środki na tę dużą inwestycję. Mili Państwo, chciałem serdecznie powitać właśnie pana starostę powiatu tomaszowskiego Mariusza Węczynowskiego. Witam pana wicestarostę powiatu, pana Leszka Ogórka. Witam bardzo serdecznie pana Leona Karwata, przewodniczącego Komisji Edukacji i Sportu w Starostwie Powiatowym. Witam bardzo serdecznie panią naczelnik Wydziału Edukacji i Sportu, panią Beatę Stańczyk. No i witam również naszych wspaniałych gości, inwestorów, pana Przemysława Lanera z firmy Polwe. No i oczywiście jeszcze trzeba absolutnie miło przywitać pana Krzysztofa Tarkowskiego z Wydziału Inwestycji i Pozyskiwania Środków Pomocowych. Przekazuję teraz głos panu staroście.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ja jeszcze sobie pozwolę tutaj też wywołać dwóch wicedyrektorów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2, panią Halinę Fijałkowską i pana Pawła Piotrowskiego, którzy są z nami obecni i oczywiście na czele z panem dyrektorem Jackiem Bartosikiem. Proszę Państwa, kilka dni temu spotkaliśmy się w drugim liceum ogólnokształcącym, żeby przekazać informację o tym, że będzie podjęte działanie, inwestycja związana z termomodernizacją budynku w drugim liceum. Kwota 345 tysięcy złotych. Ważne wydarzenie w ramach powiatowej oświaty. Dzisiaj jesteśmy obecni tutaj w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 2 w popularnym gastronomiku. Bardzo się cieszymy, że kolejne zadanie, które jest na mapie, jeżeli chodzi o powiatową oświatę, a trzeba tutaj w tym miejscu podkreślić, że ten zarząd powiatu, ta rada powiatu w sposób szczególny podejmują sprawy związane z tomaszowską oświatą.
Duże pieniądze przeznaczamy na inwestycje w ramach tej naszej oświaty, bo wiadomo, kształtowanie człowieka z jednej strony to są sprawy duchowe, to jest oczywiście przekazywanie konkretnej wiedzy, ale trzeba też młodzieży zapewnić odpowiednie warunki do tego kształcenia. I dzisiaj będziecie Państwo świadkami podpisania umowy przez powiat tomaszowski z firmą Polwa na termomodernizację tutaj obiektów dydaktycznych właśnie w tej szkole. Bardzo się cieszymy, że udaje nam się realizować to wszystko, co sobie zamierzyliśmy. To jest inwestycja wyczekiwana przez długie lata, zarówno przez dyrekcję szkoły, przez nauczycieli, ale i całą społeczność tej szkoły, jak i również przez powiat tomaszowski. Kwota to bez 2000 2 miliony złotych. Proszę Państwa, lwia część, czyli większa część tej kwoty pochodzi z Funduszu Inwestycji Lokalnych. To jest taki rządowy program, który w sposób szczególny ma pomagać samorządom w tym trudnym okresie pandemii. To jest ta pomoc, która idzie w kierunku również przedsiębiorców, żeby mogli podejmować takie wyzwania, żeby mogli zachować miejsca pracy dla swoich pracowników. I to wszystko naszemu rządowi się po prostu dzisiaj udaje, bo stopa bezrobocia jest cały czas na tym samym, podobnym, niskim poziomie. Ja, proszę Państwa, w tym miejscu bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Szczególne słowa uznania na ręce marszałka seniora pana Antoniego Macierewicza, jak i również tutaj na ręce wojewody łódzkiego pana Tobiasza Bocheńskiego. Proszę Państwa, cieszymy się, że tutaj jesteśmy, że możemy taką informację przekazywać i liczymy na to, że w niedługim okresie czasu szkoła czy budynki tej szkoły będą już wyglądać zupełnie inaczej, a to też da taki motyw dla tomaszowskiej młodzieży, żeby przyjść do tej szkoły i uczyć się w niej. Gorąco zapraszamy. Proszę Państwa, w tej chwili głos oddam wicestaroście panu Leszkowi Górkowi. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, za moment podpiszemy umowę na zadanie termomodernizacja w budynku Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2 w Tomaszowie Mazowieckim, popularnego gastronomika. Na zadanie pod nazwą, na które złożyła firma Polwa z Pabianic, 1 998 000 złotych, na które to dostaliśmy dofinansowanie, jak pan starosta powiedział, Rządowego Programu Funduszu Inicjatyw Lokalnych w wysokości bardzo dużych pieniędzy, to jest 1,5 miliona złotych. Zakresem zadania będzie objęte wymiana stolarki okiennej, drzwiowej, docieplenie ścian fundamentowych, docieplenie ścian budynków, ścian zewnętrznych, a także wymiana orynnowania i obróbek blacharskich.
Też zostanie kompleksowo wymieniona instalacja centralnego ogrzewania wraz z grzejnikami, a także w celu poprawy bezpieczeństwa budynków zostanie wykonana instalacja odgromowa. Proszę Państwa, dzięki termomodernizacji poprawi się komfort energetyczny budynków, ale także komfort pracy i nauki użytkowników obiektu. Z tego miejsca, proszę Państwa, chciałbym podziękować całej i pozyskiwania środków zewnętrznych za bardzo dobre napisanie wniosku. Pani zastępcy naczelnika wydziału, pani Marzenie Mencel, panu inżynierom, panu Krzysztofowi Tarkowskiemu, panu Grzmilowi, a także pani Kasi Wieczorek i pani Fajfer, także pozostałym pracownikom. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wicestaroście, a teraz poproszę pana inżyniera Krzysztofa Tarkowskiego, Wydział Inwestycji i Pozyskiwania Środków Zewnętrznych w ramach Starostwa Powiatowego. Proszę bardzo.
Dzień dobry, więc może tak, to co obejmuje termomodernizacja zostało już powiedziane. Ja przytoczę takie fakty, że termomodernizowane będą dwa budynki, łącznie z łącznikiem. Termomodernizacja obejmie dodatkowo jeszcze pokrycie dachowe tych budynków, także zmodernizujemy termicznie praktycznie całe obiekty. Pozwoli nam to oszczędzić energię cieplną, a jednocześnie oszczędzimy nasze powietrze. Będziemy mieli czyściej trochę w Tomaszowie dzięki tej inwestycji. Jednocześnie estetyka budynków na pewno się poprawi, co myślę, że też ma duży wpływ na komfort przychodzenia do takiej szkoły. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Głos oddamy teraz wykonawcy firmy Polwa, pan Przemysław, przepraszam, Lauer. Proszę bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Przemysław Lauer, reprezentuję firmę Polwa. Firma nasza powstała w dużej i dynamicznej rozwoju termomodernizacji. W dniu dzisiejszym właśnie będziemy podpisywać umowę na termomodernizację budynku. Tak jak tutaj zastępca starosty wspomniał, będzie to polegało przede wszystkim na zwiększeniu efektywności współczynnika przenikania ciepła i poprawie izolacji cieplnej budynków. Zostaną wymienione przede wszystkim okna, instalacja centralnego ogrzewania i docieplone ściany zewnętrzne wraz ze ścianami fundamentu. Miło nam, że będziemy mogli wykonywać to zadanie. Myślę, że będzie to przebiegało w dobrej atmosferze i w dobrej współpracy.
Ja tylko jeszcze tutaj dopowiem, że termin realizacji to jest listopad 2021 rok, a dokładnie 26 tygodni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, pana Leona Karwata. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Pozwólcie Państwo, że w imieniu Komisji Edukacji, Kultury i Sportu na ręce Pana Dyrektora, Państwa wicedyrektorów złożę wszystkich nauczycieli i także całej grupy młodzieży, która uczęszcza do tej placówki, jak najlepsze życzenia, przede wszystkim zdrowia, ale też i tutaj na ręce wykonawcy, który będzie realizował tą inwestycję, termomodernizację, aby przebiegała sprawnie, bezpiecznie, bo ważne są to elementy, kiedy jakieś inwestycje są realizowane w budynkach oświatowych. Cieszy fakt, że każda inwestycja w oświatę to nie tylko polepszenie bazy lokalowej, ale również i walory estetyczne. Także wydaje nam się, że po zakończeniu tejże inwestycji Zespół Szkół Ponadpodstawowych nr 2 imienia Stanisława Staszica będzie jeszcze piękniejszy, aczkolwiek baza i szkoła jest jak należy. Młodzieży wszystkiego najlepszego, aby doczekała się wakacji, szczęśliwie ukończyła ten rok szkolny, a po wakacjach aby wróciła na normalne tory kształcenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I na koniec proszę o zabranie głosu panią Beatę Stańczyk, naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu.
Proszę Państwa, gościmy w szkole z ogromnymi tradycjami. Gastronomik czy ekonomik znany jest w całym powiecie. Na renomę tej szkoły pracowały całe pokolenia nauczycieli i uczniów. Szkoła w środku jest pięknie doposażona. Dyrekcja od lat skutecznie zabiega o projekty unijne i wszystkie właściwie pracownie do kształcenia zawodowego z tych środków są nowocześnie przygotowane dla młodzieży. Ale niestety od wielu już lat elewacja zewnętrzna nie jest taką dobrą wizytówką tej szkoły. Także ogromne gratulacje dla zarządu powiatu, że udało się skutecznie pozyskać te środki. Szkoła odzyska swój blask, taki zewnętrzny blask, bo w środku świeci cały czas. Muszę się pochwalić i pochwalić dyrekcję, bowiem Zespół Szkół Ponadpodstawowych nr 2 jest najlepszą szkołą zawodową kształcącą w technikum i w branżowej w rankingu Perspektywy. Jest to ranking ogólnopolski, ceniony w całym naszym kraju i oni, jeżeli chodzi o nasze szkoły tutaj powiatowe prowadzone przez powiat tomaszowski, są w tym roku pierwsi na tak zwanym pudle. Proszę Państwa, tutaj też bije takie sportowe serduszko miasta, bowiem w normalnym czasie, w tym czasie niepandemicznym, hala sportowa właściwie eksploatowana jest od rana do wieczora i młodzież z terenu całego powiatu tutaj ćwiczy, tutaj trenuje. Także ta szkoła jest bardzo ważna dla miasta, dla powiatu i cieszymy się, że odzyska ten swój blask, o którym mówiłam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie naczelnik. Proszę Państwa, teraz przechodzimy do tego etapu podpisania umowy przez powiat tomaszowski z firmą Polwa na wykonanie zadania termomodernizacja budynków tutaj w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 2. A ja, korzystając z okazji, bardzo serdecznie dziękuję naszym mediom, dziękuję Państwu za przybycie, dziękuję za to, że przekazujecie te wszystkie dobre informacje mieszkańcom zarówno Tomaszowa Mazowieckiego, ale wszystkich gmin położonych na terenie powiatu tomaszowskiego. Także bardzo Wam dziękuję za to przybycie. I teraz proszę bardzo, panie prezesie, przechodzimy do podpisania umowy.
Szczególny to dzień dla tej placówki, dla pana dyrektora, państwa wicedyrektorów, wszystkich nauczycieli i uczniów, ponieważ została podpisana umowa na remont dwóch budynków, jednego A dydaktycznego i budynku B tak zwanych warsztatów szkolnych. Koszt tej inwestycji to prawie 2 miliony złotych. Ponad 1 500 000 to środki przekazane z Funduszu Rozwoju Środków Lokalnych. Są to środki rządowe. Resztę jak gdyby kwoty jest to wkład własny budżetu powiatu tomaszowskiego. Wydaje mi się, że każde pieniądze, które są przekazywane w oświatę, czy to w bazę dydaktyczną, czy w środki pomocy naukowe, są bardzo ważne i podnoszą nie tylko walory estetyczne placówki oświatowej, ale również i poziom kształcenia, poziom dydaktyczny, wychowawczy i zarazem opiekuńczy. Na ręce pana dyrektora w imieniu Komisji Edukacji, Kultury i Sportu składam szczególne gratulacje, ponieważ są to duże środki. Życzę przede wszystkim zdrowia wszystkim nauczycielom, wszystkim uczniom, aby otrzymali promocję do następnej klasy, a po wakacjach, aby mogli wrócić w normalny tryb pracy i nauki. Dziękuję bardzo.
I nie da się ukryć, że każda szkoła marzy o takim wydarzeniu, bowiem dzisiaj usłyszeliśmy, że została podpisana umowa na termomodernizację budynków tejże szkoły. Szkoła znajduje się przy jednej z najpiękniejszych ulic naszego miasta, przy ulicy Świętego Antoniego. I budynek już, no niestety, czas swoje zrobił i stracił swoją świetność. Także cieszy fakt, iż niedługo, za pół roku, znowu odzyska blask i będzie ozdobą ulicy Świętego Antoniego, a będzie dumą uczniów i nauczycieli tej społeczności szkolnej. Gastronomik jest szkołą świetnie doposażoną w środku, bowiem zarówno ta dyrekcja, jak i dyrekcja z lat wcześniejszych zawsze sprawnie zabiegała o środki unijne i pracownie zarówno do przedmiotów zawodowych, jak i do przedmiotów ogólnokształcących są zadbane i nowoczesne. Tutaj Priorytetem oczywiście są zawody w technikach. A szkoła, proszę Państwa, od lat ma to szczęście, że na jej czele stoją dyrektorzy od przedmiotów zawodowych. Poprzednia pani dyrektor była nauczycielem przedmiotów ekonomicznych i naprawdę z ogromnym sercem angażowała się w trzymanie poziomu tych kierunków ekonomicznych. Ten pan dyrektor podtrzymuje wieloletnie tradycje gastronomika, bowiem jest nauczycielem przedmiotów gastronomicznych i ta świetność tej szkoły, bo świetnością to są te dwa główne kierunki, ekonomik i gastronomia, nadal mocno są tutaj ukorzenione i na wysokim poziomie młodzież jest kształcona. Ja już troszkę wcześniej wspominałam o tym, że z tejże szkoły w tym roku jesteśmy szczególnie dumni, bowiem w ogólnopolskim rankingu miesięcznika Perspektywy czy portalu edukacyjnego Perspektywy właśnie gastronomik, jeżeli chodzi o powiat tomaszowski, jest numer 1. Jest szkołą kształcącą na najwyższym poziomie, bowiem ma bardzo dobre wyniki zdawalności matur, egzaminów zawodowych i ma bardzo wielu olimpijczyków. Ponieważ zbliżamy się do naboru, bowiem od 17 maja młodzi ludzie, absolwenci za chwilę klas ósmych będą mogli się logować do elektronicznego systemu, to też zachęcam ich, aby wybierali tę szkołę na dalszą swoją ścieżkę edukacyjną, bo jest to bardzo dobra szkoła. Generalnie jak tu przychodzę, widzę młodzież zadowoloną, zaopiekowaną, można się tu realizować i spełniać i ona prócz tego, że świetnie przygotowuje, aby wejść na rynek pracy, czyli przygotowuje w tych przedmiotach zawodowych, to również świetnie kształci w przedmiotach ogólnokształcących. Kochani, zapraszam Was do gastronomika bądź ekonomika. Przyjdźcie tutaj, wybierzcie kierunek, zalogujcie się, zostańcie uczniami tej szkoły.
Drodzy Państwo, dzisiaj znajdujemy się tutaj w budynku Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2, czyli popularnym gastronomiku. Piękna, wspaniała inwestycja, która jest przed nami, niedługo ona się będzie rozpoczynać. Termomodernizacja budynków tej szkoły, oczywiście termomodernizacja w dużym tego słowa znaczeniu. Chcemy tą szkołę już tutaj wyremontować kompleksowo, ale to, co jest ważne, to, co jest istotne, o czym zacząłem tutaj mówić zresztą na konferencji i podkreślać, tydzień wcześniej byliśmy w drugim liceum ogólnokształcącym. Tam również potężne środki finansowe w ramach powiatu skierowane właśnie na tamtą szkołę. Tam oczywiście wcześniej, czyli W tej kadencji wyremontowaliśmy toalety za potężną kwotę ponad 600 tysięcy złotych, ale to, co jest ważne, ta termomodernizacja w drugim liceum to jest pewien etap. Przymierzamy się i chcemy do końca przyszłego roku wybudować halę sportową, której po prostu do tej pory nie ma. To jest jedyna szkoła ponadpodstawowa, która takiej hali nie ma, ale dzisiaj pozyskaliśmy środki rządowe w kwocie 4 milionów złotych właśnie na tą inwestycję. Ale jesteśmy tutaj w budynku gastronomika, również potężna kwota 2 miliony złotych na to zadanie. Bardzo się cieszymy, że takie środki udało nam się pozyskać. I proszę Państwa, to co ważne, to co istotne, to jeszcze nie koniec. Mam nadzieję, że za kilka, kilkanaście dni będę mógł Państwa zaprosić do kolejnej placówki oświatowej, dla której organem prowadzącym jest powiat tomaszowski, i przekazać równie dobre informacje na temat kolejnych inwestycji. Nie ma szkoły, nie ma placówki oświatowej, w której nie wykonywalibyśmy jakichś remontów, konkretnych inwestycji i zadań. Widzimy potrzeby naszej oświaty, ale tutaj można powiedzieć, jesteśmy przekonani, że jest taka pełna potrzeba inwestycji w młodzież, bo to przynosi określone efekty. To w przyszłości rzeczywiście przyniesie to, z czym dzisiaj mamy jakieś konkretne oczekiwania i chcemy zmierzać do tego, żeby ta młodzież, która uczy się w naszych szkołach, ona wychodziła kompletna, żeby te warunki, w których się uczy, były jak najlepsze, jak i również to, co podkreślamy, kadra dydaktyczna jest na jak najwyższym poziomie. To przekłada się w wykształcenie młodych ludzi, a później w te efekty związane z ich dalszą nauką, gdzie możemy się pochwalić naprawdę dużymi osiągnięciami, jeżeli chodzi o naszą młodzież i to, co jest ważne, to, co jest istotne, oni później są solą tej ziemi. Czyli inwestycja w młodzież, inwestycja w edukację to jest inwestycja w Polskę, inwestycja w przyszłość. Także bardzo się cieszymy, że to zadanie będzie tutaj realizowane w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 2. Gratulujemy już dzisiaj kadrze pedagogicznej, gratulujemy młodzieży, że te warunki po prostu im się polepszą. Także bardzo serdecznie chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do prawidłowego, do dobrego napisania wniosku, które dzisiaj są ocenione właśnie w taki sposób, że możemy tą inwestycję realizować, ale i to, co jest ważne, to, co jest istotne, Że ponad 3/4 środków skierowanych tutaj na tę inwestycję pochodzi z Funduszu Inwestycji Lokalnych, czyli z tego funduszu, który został zaproponowany i jest prowadzony przez polski rząd. To jest istotne, to jest ważne, że rząd polski dostrzega potrzeby samorządów tutaj właśnie w terenie i te wszystkie działania są związane z przeciwdziałaniem bezrobociu w ramach tej trudnej sytuacji covidowskiej, w jakiej jesteśmy. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, serdecznie dziękuję marszałkowi seniorowi panu Antoniemu Macierewiczowi i bardzo serdecznie również dziękuję wojewodzie łódzkiemu panu Tobiaszowi Bocheńskiemu.